Kościół katedralny pod wezwaniem świętego Mikołaja w Elblągu. Mieście założono właściwie przez Krzyżaków. W Elblągu funkcjonował szpital całego zakonu krzyżackiego, państwa krzyżackiego. Tu jest największa wieża na wschód, albo inaczej po prawej stronie Wisły. Ma dokładnie 365 stopni, właściwie jak dni w roku. Kościół Świętego Mikołaja, katedra w Elblągu, kamienna wnęka, w której przechowywane są relikwie Krzyża Świętego, otrzymane przez zakon krzyżacki od Fryderyka, cesarza Fryderyka II. Wcześniej przechowywane w kościele świętego Andrzeja na zamku w Elblągu, który zamek nie istnieje, a od 1454 roku w kościele świętego Mikołaja. Znajduje się tu również figura świętego Mikołaja gotycka z 1410 roku. Kościół katedralny świętego Mikołaja to sanktuarium Krzyża Świętego. Kościół Świętego Mikołaja. W centrum jedyny zachowany kościół czynny. Ołtarz z grupą ukrzyżowania, 1400 rok. W centrum był jeszcze kościół Świętego Ducha. Pierwszy kościół z 1250 bodajże 6 roku, a więc początków miasta założonego, czy też miasta, które właściwie zostało założone przez Krzyżaków.
Jest tutaj również ołtarz główny z kościoła mariackiego, który obecnie pełni funkcję galerii. Kościół Świętego Ducha, szpitalny, centralny kościół Zakonu Krzyżackiego, to jest teraz biblioteka. Nie ma kościoła Świętego Jakuba. Jest również ołtarz główny z kościoła Trzech Króli, rozebranego jest teraz osiedle. Mocno ucierpiało to miasto, jeśli chodzi o zabytki. To jest właśnie chrzcielnica i ołtarz Trzech Króli nieistniejącego już kościoła. Jest również ołtarz z Kadynia, ufundowany przez cesarza Wilhelma II. Niedaleko miał tą rezydencję Elbląga, znaczy czy rezydencję, czy miejsce odpoczynku. Elbląg. Miejsce, gdzie są właściwie najstarsze ślady polskiego chrześcijaństwa, tak zwana osada Truso Wikingów, gdzie znaleziono najstarsze ślady chrześcijaństwa z IX wieku w Truso. W tak zwanym Świętym Gaju został zamordowany święty Wojciech. Ścieżka kościelna Elbląg, łącząca dawniej kościół Świętego Ducha, jeden z pierwszych wybudowanych, tak zwany szpitalny, przełożonym wielki komtur Zakonu Krzyżackiego, kościół katedralny Świętego Mikołaja oraz kościół Mariacki Najświętszej Marii Panny. XIII wiek.